Dzień dobry, zodiakalne skorpiony. Oto i wasz rozkład miłosny na lipiec 2020 z przesłaniem dla singli. Skorpiony. Co tu dużo mówić? No, energią tła jest król monet. Król monet. On nadaje bardzo materialny charakter całemu rozkładowi. No nad nim jest jeszcze dziesiątka monet. Jest jeszcze ta dwójka monet. Kieliszków tu żadnych nie ma. O co chodzi? No, chodzi o to, że prawdopodobnie rozkład ten odczytuję tak, że w waszym otoczeniu jest człowiek bardziej skupiony na materii niż na uczuciach. Czy to wy, czy to ta druga osoba? No sami już sobie odpowiedzcie na to pytanie. Król monet to jest koziorożec. No oczywiście może być ktoś, może być inny znak ziemski, albo po prostu wcale nawet nie ziemski, jak po prostu człowiek skupiony na materii, właściciel firmy, ktoś wysoko postawiony, kto ma kontrolę i wpływ na wiele wydatków, ale w tym także na was. Energia no mocno skłania się na stronę zarobkowości, życie w luksusie, w obfitości. Jeżeli, znaczy, no nie widzę tutaj, żeby to była jakaś historia rozstania, ale jeżeli na przykład faktycznie jesteście na etapie rozwodu lub takiej historii, w której po prostu się rozstajecie, to tutaj ktoś będzie bardzo mocno materialnie nastawiony na to, że będzie chciał wszystko zachować dla siebie. Z niczym nie będzie chciał się dzielić. Blokadą jest dwójka monet, więc jednak brak tej elastyczności w godzeniu się w kwestiach materialnych. Jeśli jednak jesteście w stałym związku, w którym no, nie widać jakiegoś końca na horyzoncie, no to jest tak, jak wspominałam, król monet jako człowiek skupiony na pracy, zarobkowaniu. Mało go może być w domu, dużo jest w pracy, może dużo zarabiać, ale może do końca tych pieniędzy też nie wydawać, czy też nie wydawać na was, nie wydawać na luksusy, przyjemności. Bardziej gromadzi, może wydawać na siebie prędzej. Tym samym sprawuje władzę w tym związku. Może wy nie pracujecie, a on pracuje, przez co no, czuje się bardziej dominujący, bardziej wartościowy. Oczywiście to nie jest prawda. Nie myślcie tak, jeżeli czujecie, że faktycznie osoba, która w związku pracuje, A wy na przykład, nie wiem, wychowujecie dzieci albo po prostu poszukujecie pracy. No to tutaj jest zachwiane, zaburzone partnerstwo. Ktoś uważa po prostu, że ma większą decyzję, większe prawo do decyzji w każdym aspekcie ze względu na większe dochody. Ogólne nastawienie danej osoby do Was to dziesiątka monet. No, tak jak już wspomniałam, tutaj przede wszystkim jest aspekt materialny. Wie, że jesteście zabezpieczeni finansowo, bowiem on na to pracuje, tak? Ma dużo pieniędzy, jest rodzina. No nie wykluczam, że jest to związek, w którym już są dzieci. Nie we wszystkich tak będzie, ale w niektórych tak. No i on czuje się taką głową domu, on dba o te finanse. Spójrzcie na tej karcie, ten mężczyzna otwiera sakiewkę, przygląda się temu, co zdobył, a tam w tle tylko żona z dzieckiem tak sobie z tyłu patrzy, zerka, no bo ona nie ma do tego takiego dostępu. Może jej wydzielać jakieś pieniądze nawet, tak? Mimo że jest duża bogatość, obfitość, no to tutaj ktoś wcale na tym nie zyskuje, nie czerpie z tego. Dodatkowo dziesiątka monet jest kartą zadowolenia ze związku, ale no widzicie, to jest dziesiątka monet, a nie dziesiątka kielichów. Więc związek w aspekcie finansowym, w aspekcie materii jest super, tak? Jest na wypasie. Natomiast w kwestiach uczuciowych, emocjonalnych, no jest pat. No jest naprawdę gdzieś te emocje, te kielichy się rozlały najwyraźniej i zamiast tej wody, no są w nich monety. A to niestety nie wpływa dobrze na zadowolenie emocjonalne, tak, z tej relacji, no i właśnie na to, że się zapomniało o tym, że to jest partnerstwo, a nie trochę takie coś na zasadzie ja zarabiam, ja mogę wszystko. Wybaczcie, że ponownie zapomniałam wyciszyć telefon. No, już nie będzie żadnych dziwnych dźwięków. Tak, bo ja nagrywam to z telefonu. Całkiem solidna jest ta kamera w telefonie, więc po co inna? No tylko, że czasami zapominam wyciszyć. Dobra. Ubóstwo emocjonalne, obfitość materialna, tak bym to nazwała. No jeszcze na pozycji serca mamy asa mieczy. No to też jest bardzo chłodne podejście.
No wiadomo, że as mieczy nie jest kartą głęboko emocjonalną i uczuciową, jest bardziej kartą intelektu. Czasami mówi nam o odcięciu, natomiast ja nie uważam, żeby tak rzeczywiście było w tej relacji, że ktoś się od was odcina tak świadomie, w sensie, że kończy związek. Natomiast patrzy na was przez pryzmat jakichś idei, pomysłów, kreatywności. Może mieć po prostu w sercu więcej pomysłów na wasz związek, ale właśnie cały czas w aspekcie finansowym niż w aspekcie emocjonalnym, tak? Bo as mieczy nam tutaj mówi o sile inspiracji, pomysłów, kreatywności, nowych działań, nowych projektów itd., itd. I ta osoba jest bardzo mocno na tym skupiona, nawet w sercu nie jest skupiona na was jakoś tak. Na ten moment, przynajmniej w lipcu, to wygląda jak takie ochłodzenie. Nawet jeżeli wy macie urlop, to ten ktoś może gdzieś tam błądzić myślami cały czas do pracy. To jest trochę na tej zasadzie, że to nawet już nie musi być takim tyranem materialnym, ale po prostu nie ma dla was czasu, bo jest bardzo mocno zajęty pracą. No i w sercu ma przede wszystkim pracę, nowe pomysły, nowe idee, nowy sposób zarobkowania, kariery, usprawniania i tak dalej. Więc na pozycji serca jest trochę takie słabo. Natomiast pozycja myśli to szóstka buław. To też jest taka karta mówiąca nam o próbie zdobycia kogoś poprzez coś. Szóstka buław akurat tutaj jest bardzo subtelnie ukazana, ale też bardzo lubię ten obraz szóstki buław. Nie wiem, czy kojarzycie, jak to tradycyjnie wygląda. Tradycyjnie jest to mężczyzna, który triumfuje pośród tłumu po jakiejś walce, którą on zwyciężył, czy tam bitwie, którą zwyciężył, tak? Czyli zyskuje sławę i uznanie. I no, w zasadzie to dobrze tak pasuje, że on czuje, że zyskuje w waszych oczach sławę i uznanie za to, co robi. Natomiast też on chce uzyskać od was taką pochwałę, że super, ty to jesteś, przy tobie czuję się bezpiecznie. Szóstka buław też nam wskazuje na to, że on myśli o was na zasadzie, aby coś tam wam trochę was rozpieszczać, ale też nie jakoś szczególnie bardzo. To też zależy od oczywiście scenariusza waszych historii. W niektórych przypadkach będą to takie drobne przyjemności, jak kwiaty. W niektórych przypadkach może was bardziej rozpieszczać, ale w innych przypadkach on ma świadomość, ten człowiek, tak, to może być też kobieta, ale ma świadomość, że spędza z wami za mało czasu i próbuje was przekupić. Czyli tak właśnie wysyła kwiatki, albo zabiera do restauracji raz na jakiś czas i tak dalej, aby zyskać jakoś to uznanie w waszych oczach, aby was zdobyć. Też aby was zdobyć wtedy, kiedy tego oczekuje, kiedy sam czuje, że trzeba, że potrzebuje waszej bliskości.
No, i tyle. W zamiarach jest głupiec. Ciekawa sprawa. No głupiec nam podkreśla jakąś nowość i aspekt nowości, który idzie. W przypadku waszej relacji, no to jego nastawienie do was, tak? Czyli może chcieć w jakiś tam sposób spontanicznie się zachować wobec was, rozpocząć nowy etap w życiu. Dziecko na przykład, dziecko, albo ewentualnie to nie jest tradycyjnie karta związana z małżeństwem, ale może chcieć się oświadczyć, albo może zrobić taki poważniejszy krok w waszą stronę, choć trochę spontaniczny, ale na pewno jakiś nowy rozdział w życiu. Co jest dobre, natomiast to też nie wynika z takiej głębi emocjonalnej, tylko z tego, że stać tą osobę na to w tej chwili. Poza tym ten głupiec, no to taka chęć właśnie ruszenia gdzieś, ale też do końca nie wie gdzie. Na pewno jest gromadzenie tych zapasów, tych pieniędzy, wskazuje nam na to, że on jakiś pomysł ma, ale też nie potrafi tego do końca zrealizować. Może chęć kupna domu, no czegoś takiego, co po prostu niesie nową energię do waszego związku. Mam nadzieję, że ono przyniesie jednak orzeźwienie. No natomiast jest to jednak bardzo egoistyczny rozkład, bo jest skupiony przede wszystkim na odczuwaniu jednej osoby no wobec świata materii, a nie wobec miłości. I tę relację blokuje na pewno dwójka monet, czyli właśnie to rozbicie między dwa światy i nieumiejętność ich pogodzenia, czyli nieumiejętność pogodzenia związków z karierą. W zasadzie tyle, no. Żonglowanie monetami, tak. Cały czas skupienie na pracy, na tym, aby zyskiwać, kombinować coś. Tutaj może ktoś też brać jakieś nadgodziny, dodatkowe etaty, dodatkowe prace, aby właśnie te pieniądze posiadać. Też na chwilę. Nie sądzę, aby to były jakieś czarne interesy. Ale może gra na giełdzie, bo to ta dwójka monet mogłaby na to wskazywać. No natomiast na pewno jest dwójka monet wskazuje na to, że relację utrudnia właśnie to rozbicie między pracą a życiem uczuciowym i nieumiejętność tego pogodzenia, nieumiejętność ustalenia prawdziwych priorytetów. A relację blokuje <laughs> nieumiejętność dostrzeżenia tego.
Bardzo jednolity rozkład, taki, no nie wiem, z kim to będzie rezonowało, z kimś na pewno, ale jest to rozkład jednak bardzo skupiony na pracy. Że ktoś jednak jest bardzo skupiony finansowo. No i ósemka mieczy jako zafiksowanie, zaślepienie, blokady emocjonalne, blokady myślowe, aby wyjść ze schematów postępowania. Ktoś nie dostrzega tego w dużym stopniu, ale też nie umie się oderwać. Jakby ta praca, te zarobki, te pieniądze były uzależnieniem jakimś. Więc zablokowanie myśli. No tutaj jest dla Was bardziej rada chyba, Skorpiony, abyście wy weszły w rolę głupca i starały się jakoś spontanicznie wyrwać tego człowieka z objęć pracy i finansów, aby nie tylko wprowadzić jakieś orzeźwienie do relacji, ale też przypomnieć o tym, że są ważne sprawy w życiu, że kiedy są finanse w porządku, to niech będą w porządku i to niech się utrzyma, ale nie za wszelką cenę, nie za cenę miłości. Bo potem ktoś się obudzi sam, no, z wieloma pieniędzmi na koncie, ale jednak bez tego partnera u boku. Single. Single mają dziewiątkę mieczy. Single. Co ja wam mam powiedzieć? Dziewiątka mieczy jako karta prognostyczna na lipiec jest raczej ostrzeżeniem, bowiem możecie tkwić w schematach postępowania lub postrzegania przede wszystkim samego siebie, samej siebie, poprzez wątpliwości tego, co macie uczynić, wobec wątpliwości, braku pewności, ciągłego rozważania pewnych spraw, odkopywania dawnych spraw. No to problem tkwią myśli, tak? Cały czas myślicie, może nie potraficie się z kimś spotkać, umówić albo po prostu wyjść do ludzi, bo ciągle macie jakieś kompleksy. I ciągle boicie się, że druga osoba was będzie oceniała, że będzie patrzyła przez pryzmat waszych niedoskonałości, których najpewniej nie dostrzeże na początku relacji albo w ogóle, bo one są tylko w waszej głowie. Trochę taka panika jest w tej dziewiątce mieczy, niepotrzebna, bo to przecież są miecze. Natomiast król monet nam może wskazywać na to, że faktycznie w waszym życiu pojawi się jakaś osoba taka trochę majętna, powiedzmy, <laughs> jak to król monet. Oczywiście to może być też kobieta, ale człowiek, który jest na tyle poukładany w życiu, że można z nim spróbować coś zbudować.
Ale to też rada dla Was, żebyście wy weszły w taką bardziej przyziemną energię. No, racjonalnie spostrzegły siebie, możliwości, otoczenie, bo bez zmiany sposobu postrzegania Was samych, bez wyrwania się z objęć negatywnych myśli, nie będziecie w stanie stworzyć żadnego związku, przynajmniej w lipcu. Tak? Wątpliwości, smutki, jeżeli ktoś tam jeszcze u Was w sercu czy tam w głowie jest i to jest ten król monet, no to czas to pożegnać, moje drogie skorpiony, i czas ruszyć dalej. No bo wakacje to idealny czas, aby trochę odżyć w kwestiach uczuciowych. Dziękuję Wam, skorpiony, za uwagę. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami indywidualnymi w formie filmu wideo, to adres e-mail do mnie jest pod filmem. Można się zgłaszać, można pisać. Rozkłady są płatne. No, czas oczekiwania do kilku dni, ale myślę, że warto. Ja bardzo lubię ten typ analizy. Jest mi znacznie łatwiej czytać karty w momencie, kiedy nie muszę pisać znaczenia ich właśnie poprzez maile, tak jak to chociażby jest na portalach ezoterycznych. A poza tym no, daje mi to nieograniczoną ilość czasu na interpretację, więc czyli to też lepsze niż w przypadku SMS, niż w przypadku czatów lub telefonu, kiedy to mam ograniczoną ilość czasu. A potrafię czasem i 40-50 minut mówić o rozkładzie. Różnie bywa, tak? To akurat nie jest... Ten czas nie jest zawsze taki sam. No, ale polecam. Jak coś, to możecie pisać SMS-y na ten portal, na numer, który podałam. On jest naprawdę moim zdaniem najbardziej korzystny dla klientów, bo SMS-y nie są drogie, a ja mam więcej znaków niż 160 na odpowiedź, więc zachęcam. A na innych portalach no, kwoty są albo dużo wyższe, albo mniej miejsca. Dobra, to tyle z mojej strony. Trzymajcie się, drogie skorpiony. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć. A jeżeli mnie dzisiaj oglądacie i jeszcze nie byliście na wyborach, to pamiętajcie, że luksusem jest posiadanie wyboru i decyzji. To tyle. Cześć.